Serwus moi drodzy, na moim Instagramie nagrałam taką serię polecajek prezentów z okazji pierwszej Komunii Świętej, które też się nadadzą na przykład niektóre z nich na bierzmowanie. I wciąż dostaję sporo zapytań o to, czy mogę coś jeszcze polecić, więc pomyślałam sobie, że wszystkie te moje polecenia zbiorę i nagram jeden konkretny filmik. Oczywiście moim zdaniem najważniejszym prezentem na pierwszą Komunię Świętą jest Biblia. Rodzajów Biblii jest mnóstwo, wydań Biblii jest mnóstwo, ale oczywiście są takie, które bardziej skradły moje serce i myślę, że właśnie nadają się idealnie na prezent. Są to przede wszystkim Biblie pierwszego Kościoła w moim ukochanym wydaniu na zamek, które są dostępne w kilkunastu różnych kolorach, tak jak widzicie, ja mam dwa. I myślę, że to jest fajny pomysł na ponadczasowy prezent, który zostanie z dzieckiem już na lata, jak nie właśnie na całe życie. Możecie wybrać kolor, jaki jest ulubiony waszego dziecka. Są różowe, niebieskie, miętowe, żółte, brązowe i też bardziej stonowane, typu szare. Więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, a jest to naprawdę wartościowy i piękny prezent, praktyczny, który można mieć zawsze przy sobie. Jest także moja ulubiona Biblia Pierwszego Kościoła w wersji ilustrowanej ze złoconymi brzegami. W środku, tak jak właśnie na okładce czytamy, mamy piękne ilustracje. Myślę, że ciekawą propozycją jest też Biblia dla dzieci w wersji angielsko-polskiej. Jeśli na przykład uczycie dzieci dwóch języków jednocześnie, jest ona uzupełniona o również piękne ilustracje Barbary Litwiniec. I wiem, że są też dostępne w innych wersjach językowych, albo w ogóle taka ładnie ilustrowana Biblia w języku polskim. A jeśli nie wiecie, czy dane dziecko, bo to może nie chodzi o wasze dziecko, ale szukacie dla kogoś na prezent, ma już swoją Biblię, to warto też zaopatrzyć się w takie wydanie kieszonkowe. Tutaj ponownie Biblia Pierwszego Kościoła, akurat w kolorze zielonym, które w przyszłości dziecko będzie mogło mieć właśnie zawsze malutką gdzieś przy sobie. Kolejną propozycją jest Biblia w wersji komiksowej. Fenomenalne wydanie, które zachwyci, powiem Wam szczerze, zarówno dzieci, jak i dorosłych. Te ilustracje są po prostu genialne i myślę, że przykują wzrok właśnie tak jak mówię, zarówno dzieci, jak i dorosłych i będą taką wyjątkową propozycją, która spowoduje, że Pismo Święte i Słowo Boże stanie się bardziej namacalne dla dzieci. A żeby lepiej rozumieć Słowo Boże i być może pracować z nim wraz z rodzicami, to polecam ilustrowaną encyklopedię biblijną, która daje szerszy kontekst czytanych przez nas fragmentów Pisma Świętego. Ta książka napisana jest bardzo przystępnym językiem, opatrzona wieloma ilustracjami, co pomaga nam lepiej poznać zarówno różne postaci z Biblii, jak i w ogóle kontekst kulturowy czy historyczny. Wspaniała propozycja na uzupełnienie wiedzy o Piśmie Świętym. Warto też zaopatrzyć dziecko w modlitewnik dla dzieci. Jest to modlitewnik, który można kupić w wersji dla dziewczynki i dla chłopca, bo jest dodatkowa okładka w kolorze różowym albo fioletowym bodajże. Fioletowym. Jest to modlitewnik, który myślę, że powinien mieć każdy, kto przystępuje do pierwszej Komunii Świętej. Znajdziemy tutaj wszystkie podstawowe modlitwy, ale także rachunek sumienia w oparciu o 10 przykazań Bożych, a także na końcu tej książki znajdziemy kilka bliżej przedstawionych postaci biblijnych, opatrzonych także kodami QR, dzięki czemu możemy lepiej ich poznać. Są to fascynujące historie, dzięki czemu znowu Słowo Boże staje się bardziej namacalne dla dzieci. Wspaniała książka Słowa Jezusa, która zachwyci zarówno dzieci, jak i dorosłych, którzy na przykład będą tę książkę dziecku czytać, choć oczywiście dziecko komunijne już potrafi czytać, ale mimo wszystko warto jest spędzać ten czas i poszerzać wiedzę, wiarę łącznie z dzieckiem. 51 słów rozdziałów, które każde przybliża nam i pozwala lepiej zrozumieć czyny czy słowa, naukę Jezusa. Na przykład nauczyciel, przebaczenie, samotność. Jak widzisz, każdy rozdział zajmuje właściwie tylko dwie strony i to wystarczy, żeby zachwycić się Jezusem, ale też dać do myślenia, dlatego że każdy rozdział kończy się kilkoma pytaniami, co daje fajne pole na przykład do rozmowy rodzica z dzieckiem. Oczywiście nie da się nie zauważyć tych pięknych ilustracji, którymi opatrzone są strony tej książki, które po prostu, powiem Wam szczerze, mnie wprost zachwycają. I ostatnia z książkowych propozycji, ale jeszcze nie ostatnia w ogóle z propozycji, to Każdy może być święty, czyli nawet łobuzy idą do nieba. O tej książce mówiłam już w ulubieńcach kwietnia. Jest to wspaniała pozycja, która pokazuje kilka intrygujących życiorysów świętych, zarówno tych starotestamentowych proroków, jak i bardziej współczesnych świętych. Znajdziemy w tych historiach same smaczki, a także fajny słowniczek, który pojawia się co kilka rozdziałów, który znowu daje fajne pole do rozmowy, poszerzania wiedzy.
Oczywiście opatrzona ta książka jest wspaniałymi szydełkowymi postaciami świętych, które zostały stworzone specjalnie na potrzeby tej książki. W tym zestawieniu nie może oczywiście zabraknąć też pozaksiążkowych propozycji. I uważam, że to jest coś, co powinien mieć każdy katolik, czyli pięknie, najlepiej ręcznie robione, piękne różańce. Moje są z manufaktury różańca, ręcznie robione, z naturalnych kamieni. A tutaj pełen różaniec z koralików porcelanowych. A dla dziewczynki dodatkowa piękna dziesiątka różańca na rękę. I właściwie wiecie, wszystkie te różańce czy bransoletki można dobrać w ulubionych, dostępnych na tej stronie, na Instagramie kolorowych koralików. Są niezwykle estetyczne i starannie wykonane. Powiem Wam, że właśnie ta estetyka mnie najbardziej w nich urzeka. I już ostatnie drobiazgi, które mogą być dodatkiem na przykład do prezentu. Kubek z przesłaniem czy zakładki z cytatami z Pisma Świętego od wydawnictwa Sharon. To już wszystkie moje polecenia, propozycji prezentów na pierwszą Komunię Świętą, ale myślę, że tak jak właśnie powiedziałam, większość z nich też nada się na bierzmowanie. Daj znać, co Ty ze swojej strony byś zaproponowała na taki prezent, a tymczasem zapraszam do obserwowania mojego kanału oraz do obejrzenia innych filmów. Cześć!